Włodar 3 i Natalia Na N nie, wystartowali. nie wystartowali Nie wystartowali sobie, Numer no, 96 ostatni 96 numer to Natalia Natalia Numer 96 ostatni? Na starcie go wszyscy zieli Nie, tutaj dał dupy kurwa Bo no, nie, nie był ostatni Włodar ale pojał Nie jest ostatni. Ale może jeszcze to się zmieni. Nie jest. Daje radę. Jest Przedostatni, yeah. jest... Ale nie ostatni. Tak, ostatni. Ale, bo czołówka jest tam. Jest... tak ta się rozciągnęła na całym torze. W na całym torze, o. Mam Ja to trzeba bardzo biorąc margu oczywiście za kategorię. Jest Co, po młodej reporcie